Dzień dobry, ja nazywam się Robert Turło, tak jak przedstawił mnie przed chwilą kolega, pracuję na ASP w Gdańsku. Prowadzimy tam pracownię, no, w skrócie animacji. Nazwaliśmy ją pracownią animacji i działań wizualizacyjnych i ten drugi człon no, jest w tym momencie ważny i w ogóle ciekawy, bo o ile trafiłem tam jako twórca filmów animowanych, takich kreskówek zwyczajnych albo niezwyczajnych dla dzieci, których zrobiliśmy trochę w studiu poznańskim, tam jest takie studio filmów animowanych właśnie i w innych jeszcze miejscach, to w szkole oprócz tego jakby mamy możliwość pochylania się nad nietypowymi sposobami prezentacji nie tylko animowanych. Co chociażby tutaj teraz na ścianie mamy okazję zobaczyć. I właśnie, spróbujmy sobie odpowiedzieć na pytanie to, które jest pretekstem do tego spotkania ze mną, czy mojego z Państwem, czy król August III radował się latarnią magiczną? Ja od razu odpowiem, nie wiem, nie wiadomo. Ale możemy się chwilę zastanowić, popuścić wodze może zbyt prymitywnej mojej wyobraźni, ale wyobraźcie sobie człowieka, który ma na głowie dwa kraje z meandrami skomplikowanej polityki wewnętrznej i zewnętrznej i na dodatek jeszcze urodziło mu się 14 dzieci. Moim zdaniem on tą latarnię błogosławił. A dlaczego? Ponieważ została ona wymyślona 100 lat wcześniej i było już sporo czasu, żeby tamtejszy iPhone rozpowszechnił się po Europie, szczególnie w bogatych domach. Teraz spróbuję. Więc na to pytanie sobie odpowiedzieliśmy i już do niego nie wracajmy. Ja chciałem zwrócić uwagę, tutaj sobie wybrałem takie dwa obrazy istotne. Ten pochodzi z okresu renesansu, ale jest już zapowiada, jak Państwo wiecie z historii sztuki, zapowiada nadchodzący okres baroku i na razie sobie sami już pewnie się domyślacie i widzicie, co zwraca uwagę jakby w tych obydwu przedsięwzięciach plastycznych. I to jest moim zdaniem tęsknota jakby człowieka, nie tylko twórcy, ale także odbiorcy sztuki do wyjścia poza ramy, poza obszar jakby tych tradycyjnych ograniczeń, jakie stawały wtedy i dzisiaj stają przed nami, kiedy tą sztukę chcemy odbierać i tę wizję realizować. I w którymś momencie właśnie pojawiła się ta tytułowa latarnia magiczna. To takie proste urządzenie. Nie mam tego zdjęcia, w zasadzie mogłem też je przygotować. W zasadzie latarnia magiczna tamtejsza ma strukturę i budowę naszego takiego diaskopu do wyświetlania przeźroczy, który chyba wszyscy w okresach naszej młodości przedszkolnej oglądaliśmy różnego rodzaju historie za pomocą takiego elektrycznego urządzenia. Przedstawiane, jakby jego mechanizm jest identyczny w zasadzie, tylko tyle, że świeczkę zastępuje tutaj współcześnie żarówka. I to urządzenie zostało wymyślone w czasie jeszcze renesansu, ale chyba dopiero jakieś możliwości techniczne pozwoliły je zbudować właśnie już w czasach baroku, na 100 lat mniej więcej dokładnie przed budową tego tutaj pałacu. Chciałem tutaj teraz taką szybką dygresją, to akurat tutaj na zdjęciu obok tego łysego pana, którego tutaj możemy łatwo rozpoznać, to jest profesor wykładowca z Uniwersytetu Artystycznego w Poznaniu. Mogę powiedzieć, że mój kolega, ponieważ pracujemy też razem na Akademii Sztuk Pięknych, profesor Muszalski, profesor Piotr Muszalski zasila nas tutaj swoją wiedzą i umiejętnościami. Jest on jednocześnie znawcą historii animacji, a także kolekcjonerem i w ogóle fascynatem między innymi latarni magicznych, bo także i starych projektorów filmowych, ale także posiada kilkanaście latarni magicznych. Oczywiście nie z czasów Augusta Wettyna, tylko trochę późniejszych, ale ma też, jak widzicie tutaj na fotografii, ma też stare przezrocza i też ma ich bardzo wiele. Nieśmiało jakby tutaj zasugeruję albo wrzucę taki pomysł, że może to jest w ogóle ciekawy pomysł na wystawę okolicznościową kiedyś w przyszłości w muzeum, bo profesor Muszalski jest, no ma tego bardzo dużo i to są bardzo ciekawe rzeczy. Czyni z tego też tematy zajęć wraz ze studentami. Właśnie to przed chwilą pokazałem. I może wystarczy, wspomnę tylko i powiem tylko tyle, że właśnie jakby ta nowoczesność, która tu wisi na ścianach i wydaje się do nich niespecjalnie pasować, możliwe, natomiast to jest latarnia magiczna po prostu, tak jak ona wygląda dzisiaj, więc wydaje mi się, bo ja tutaj przyszedłem chyba z takim zamiarem, żeby też spróbować obronić swoją obecność także w waszym towarzystwie. Wydaje mi się, że to może być argument. Drugim efektem, który tutaj wykorzystujemy, i to też jest efekt tradycyjny i historyczny, i to nie jest efekt jakby nowoczesny, to jest efekt refleksów na szybie, to się nazywa z angielska pepper ghost i ja chyba nie znam polskiej jakby na to nazwy. Nazywamy to projekcją w przestrzeni.
I to jest też ciekawa rzecz, bo wymyślono, że tak powiem, te działania właśnie w okresie baroku, ale wprowadzono to powszechnie i stało się tak jak latarnia magiczna właśnie w czasach baroku, tak 100 lat później, w XIX, połowie XIX wieku dopiero powszechnie zaczęto tego efektu używać. Podejrzewam, nie prowadziłem wnikliwych badań, ale podejrzewam, że wiąże się to po prostu z tym, że technicznie ludzkość nauczyła się wytwarzać po prostu duże tafle równego, gładkiego szkła. I wtedy dopiero pozwoliło to na rozpowszechnienie się no, tego wynalazku czy patentu, a jego nazwa taka dziwna pochodzi po prostu od nazwiska jednego z pierwszych twórców. I teraz tutaj ja pokazuję efekt jakby naszych doświadczeń i badań, bo my od kilku lat jakby tego właśnie w tej naszej pracowni te rzeczy wypróbowujemy, tworząc różnego rodzaju dzieła. I to, co jest istotne w tym efekcie, bo to, co widzimy, to jest właśnie to odbicie w szybie. To tutaj sobie pozwoliłem napisać, to jest kontekst, relacja obiektów wykreowanego z tym realnym. I wtedy dopiero wydaje mi się, że ten prosty fizyczny, w zasadzie fizyczny, optyczny efekt może nabrać artystycznego wymiaru, szerszego niż tylko zwykła optyka. Tutaj pokazuję jeszcze kilka podobnych prac realizowanych no, przeze mnie czy z moimi tutaj współpracownikami. Zwróćcie uwagę, że zawsze jest to zestawienie elementu realnego z tym elementem nierealnym, z tym elementem wyświetlanym. I to moim zdaniem wzmacnia dwu-, cztero-, dziesięciokrotnie często wymowę po prostu tego, co chcemy pokazać. Chcę zwrócić po prostu uwagę na to, że istotny jest ten anturaż scenograficzny. Tak uważam, jakby tak staram się to postrzegać. I to są jedne z, nie wiem, takie po prostu znalazłem, to są kiedy jakby pojawiła się propozycja jakby konkretnych instalacji. To jest jeden z pierwszych pomysłów, które tutaj na razie szkicowo próbujemy sobie jeszcze w naszej domowej, powiedzmy, pracowni aranżować, budować po prostu pewnego rodzaju struktury, zastanawiamy się nad kształtem tego stołu i dokonujemy pierwszych prób. To jest też kwestia wyboru na przykład materiału na tą taflę, o czym za chwilę opowiem. I kiedy tutaj przede wszystkim, jakby właśnie, nie wiem czy przede wszystkim, ale po prostu po pierwsze nasz szef Maciej Świtała, a po drugie dyrekcja muzeum zaakceptowała i zdecydowała się na tego rodzaju rozwiązania. No jakby przystąpiliśmy już do konkretnych planów. Tutaj na zdjęciach znowu widzimy wcześniej wspomnianą Beatę Bogucką, która tutaj wspólnie z Małgosią Turło jakby realizowały ten anturaż właśnie dookoła tej sytuacji projekcyjnej. A tutaj siedzi jeden z braci bliźniaków. Mimo że jest z nami dość długo, to trudno mi ich Rozróżnić. Umówmy się, że to jest Tomek, drugim bratem jest Janusz. To jest taki zespół inżynierski, który nas bardzo często wspiera w naszych przedsięwzięciach. Jeden z panów specjalizuje się w stolarce, drugi w metalach. I to oni zbudowali konstrukcję tego konkretnego stołu. Tutaj mamy taką piękną właśnie barokową scenę, przeniesioną jakby współcześnie z super oświetleniem i ona oddaje jakby ten charakter tego, co powstawało. Ja w tym moim wystąpieniu skupiam się tylko na tym jednym obiekcie, pozostałe Państwo możecie sobie obejrzeć. I jak widzicie, tą drugą częścią, tym dodatkowym utrójwymiarowieniem, to jest właśnie ta sytuacja tej uczty, jakby tej aranżacji, gdzie tutaj obie panie, i Małgosia, i Beata, po prostu no, dały upust swoim umiejętnościom. Pysznik, symbolem tego, co zrobiły, zostanie to konkretne jedno zdjęcie. Ja wczoraj niestety nie byłem w stanie wszędzie być, a byłem bardzo ciekawy reakcji Państwa i innych Państwa zaproszonych, ale słyszałem cały czas w okolicach tego obiektu, że słowo mucha wielu osobom nie schodziło. I to są bardzo istotne moim zdaniem rzeczy i to jest chyba też element tego baroku, tak mi się wydaje, w tym, co tutaj także i my w tych naszych sztucznościach proponujemy. Tutaj pozwalam sobie wrzucić zdjęcie i pokazać, ponieważ na nim mam obie panie na jednym zdjęciu. To jest moment, kiedy po raz pierwszy ustawiliśmy naszą instalację. Zza twarzy tutaj na pierwszym planie Małgosi wystaje twarz Tomka Kopeckiego, który właśnie stworzył konkretnie, technicznie jakby ten stół i tutaj go zbudował. Pozostałe postaci Państwo zapewne rozpoznajecie. I teraz jeszcze trochę właśnie też o zespole naszym i o tym tak w skrócie, co tutaj, więc wcześniej wymieniony Adam Przybysz to jest mój bezpośredni, najbliższy partner w tym projekcie i razem realizowaliśmy tutaj jeszcze kilka innych obiektów. Panowie poprzedzający tutaj pokazali tutaj makietę Ariela, więc tutaj w pewnym momencie my do tej makiety się dołączyliśmy i tutaj przygotowujemy projekcję. A tutaj z Pawłem Czarzastym realizowaliśmy też zdjęcia z Dyndasiem i to jest, przepraszam, gdyby pan przypomniał imię pana.
Krzysztof Murzynowski.
To jest pan Krzysztof Murzynowski, który tym Dyndasiem został dla nas. Chcę tylko powiedzieć też, że Dyndasia kręciliśmy dwa razy, jakby z dwoma różnymi aktorami. To się wiązało ze zmieniającą się aranżacją sceny i po prostu pierwszy Dyndaś nie patrzył dokładnie tam, gdzie powinien. Wtedy jeszcze trochę go nakręciliśmy jakby w ciemno i trzeba było powtórzyć zdjęcia i jeszcze raz Dyndasia nakręcić i te zdjęcia odbyły się tutaj, w muzeum, w piwnicach muzeum, no już dobrych kilka miesięcy temu. To są zdjęcia z planu.
I teraz tak szybko już kończąc, chciałbym powiedzieć o tym, że my nie tylko zajmujemy się jako pracownia, znaczy zajmujemy się cały czas tym samym, ale to, co tutaj o czym opowiadałem, to dotyczyło wnętrz. Natomiast jakby pociągają nas też i realizujemy się w działaniach plenerowych. Tutaj mamy jakby efekt, trochę zdjęcie się może rozostrzyło, było ruszona kamera, było ciemno, ale tutaj mamy efekt mappingowy, to jest jedna z naszych ostatnich realizacji na Muzeum Kaszubskim w Kartuzach. Chciałbym zwrócić uwagę, że struktury ścian i charakter, że tak powiem, architektoniczny budynku jest bardzo podobny do obecnego, znaczy do miejsca, w którym się obecnie znajdujemy. I chciałbym jeszcze dodać, że macie niesamowite warunki mappingowe tutaj i być może w przyszłości jakby warto byłoby jakby uświetnić pewnie to miejsce jakimiś okolicznościowymi podobnymi działaniami. To zdjęcie miało zademonstrować, a tam u góry ten biało-czerwone kolory, to są nasze projekcje, bo to jest z kolei projekcja z Westerplatte sprzed kilku lat, ale też a propos tych poszukiwania tych nowych technik albo starych nowych technik, chciałem pokazać inne medium. Tu mamy Adama, się pochwalimy, że my mamy takie warunki pracy plenerowe, naprawdę czasami bywa bardzo przyjemnie, kiedy to robimy, z reguły to musi być wieczór i świecimy na ekranach powietrznych, tak je nazwałem i to jest pewien rodzaj chyba mojego patentu, znaczy nie to, że ja wymyśliłem, że można świecić na fladze, ale w taki sposób i w takich formatach i z taką, a nie inną materią tej flagi, no to już są konkretne moje pomysły i decyzje i jesteśmy w stanie no, zaświecić na powierzchniach no, na przykład 200-metrowych gdzieś tam, które to takie świecenie generatywne, że jakby obrazy plus ta flaga cały czas pracuje na wietrze i zmienność obrazu jest też jakby porywająca, niezwykła i nieprzewidywalna. I dlaczego o tym jeszcze wspominam? Ponieważ zwróćcie uwagę, że wszystko, o czym powiedziałem do tej pory i to, co tutaj się dzieje w pałacu także, to są działania, moim zdaniem, cały czas głęboko zakorzenione w tradycji i właśnie wyrastające z tej historii, z tego malarstwa barokowego, z tych sposobów prezentacji dzieł. Przecież mogliśmy tutaj wam zaproponować, ubierzcie sobie okulary VR-owe i obejrzyjcie sobie, jak to naprawdę albo nie naprawdę kiedyś tam wyglądało. No właśnie nie. Ja przyznam, że ja nie lubię takich rzeczy ubierać i nosić i mnie to w zasadzie bardzo deprymuje. I upatruję, że tak powiem, w tych starych technikach już poniekąd dosyć mocno znanych, no czegoś takiego szlachetnego i niezwykłego. To jest tak, no, to chodzi o wygodę odbioru tych rzeczy, tych elementów, które oglądamy. Chodzi o to, żeby wejść do pomieszczenia i niczym nieskrępowanym odebrać no, ten przekaz takim, jakim on został przygotowany, czy jakim jest. I chyba na tym polega jakby to, co próbowaliśmy tutaj wam zaproponować, o czym powiedział pan dyrektor Piotr przed chwilą.
Zobaczę, co jeszcze mam tutaj. A tutaj chciałem pokazać właśnie jeszcze cztery słowa o tym, gdzie my się rozwijamy i co się generalnie dzieje. Wnikliwy obserwator, mam nadzieję, że tacy byli, a propos tego, czy my jesteśmy, czy tylko siedzimy nogami gdzieś tam w tej historii i nic więcej, być może dostrzegł wczoraj na tej wystawie, mówię o naszych konkretnych prezentacjach, najnowsze technologie, czyli technologie sztuczno-inteligencyjne, bo owszem są. Może nie użyliśmy ich w jakiś sposób niesamowicie wyrafinowany, zresztą trudno powiedzieć o dużym wyrafinowaniu, przecież to zostało wymyślone dopiero rok temu, a przynajmniej otwarte przed nami, zwykłymi odbiorcami, użytkownikami czy twórcami, bardzo, bardzo niedawno, więc my się też tego na bieżąco generalnie uczymy, ale to tak się dzieje i to jest takie niesamowite, że ta sztuczna inteligencja, ta grafika sztuczno-inteligencyjna została tutaj też na kilka sposobów wykorzystana i pewnie niektórzy z Państwa będą umieli to generalnie rozpoznać. Zamykając jakby tą swoją opowieść, chciałbym Wam pokazać właśnie współpracę z programem sztucznointeligencyjnym, kiedy go poprosiłem, żeby zaproponował mi obraz latarni magicznej. I po prostu wpisałem hasło latarnia magiczna. A propos, i otrzymałem takie obrazy. Tak odebrał to ten program, który pewnie się będzie jeszcze rozwijał, nie tylko on jeden, tylko jeszcze wiele innych. Więc pozwoliłem sobie dokładniej opisać urządzenie i scharakteryzować je w kilku zdaniach, że to jest po prostu konkretny obiekt, gdzie jest ukryta świeczka, że ma kominek, że ma obiektyw i że służy do wyświetlania slajdów. I program zaproponował no, taką propozycję. To też nie ma nic wspólnego z latarnią magiczną. Świeczka jest umieszczana gdzie indziej, ale już to znacznie bardziej to przypomina. No i to ciekawe jest po prostu a propos tego naszego dialogu i tego kierunku rozwoju. Ja sam jestem ciekawy, jak się mi ułoży najbliższy rok, bo taki mamy program badawczy, że chcemy z tymi programami sobie współpracować przez najbliższy czas i zobaczymy, co z tego wyniknie. Ja chciałem na koniec bardzo podziękować dyrekcji, bardzo podziękować swojemu bezpośredniemu szefowi Maciejowi za zaproszenie do udziału w tym projekcie i niezwykle mi miło. Dziękuję panu.